Nie najłatwiej trafić, tym bardziej dziękuję za to, że są Państwo z nami tak licznie. I to jest jedyna taka impreza w mieście, na której spokojnie można mieć swoją smycz. Proszę tego nie zgubić. To jest bardzo drogie, ale to jest też miejsce, sposób, w jaki będziemy się ze sobą bawić. Nie tylko będziemy rozmawiali o piekielnie ważnej rzeczy, szczególnie we współczesnym świecie, jak pomóc ludziom, którzy muszą uciekać ze swojego kraju, muszą wyjechać ze swojego kraju, a może chcą wyjechać ze swojego kraju, żeby przez chwilę, dłuższą, krótszą, być w innym miejscu świata, żeby pracować, żeby poprawić swój status materialny albo żeby po prostu się rozwinąć, być może wrócić, a być może zostać już na stałe. To się, tego się nie da zrobić w pojedynkę i tego się nie da zrobić samemu. Sami Państwo o tym wiedzą doskonale. Zresztą ja nie, nie, nie jestem od tego, żeby dziś prawić takie, takie kazania, bo i cały dzień rozmawialiście o tym w Sejmie i będą mądrzejsi ode mnie, żeby o tym dzisiaj Państwu powiedzieć, a przede wszystkim nagrodzić tych tego wieczoru, którzy zasłużyli się w tej współpracy, zasłużyli się w tej pomocy, zrobili co mogli, dali z siebie najwięcej, jak tylko potrafili, żeby takim osobom, które są gośćmi w naszym kraju, które tutaj się zakorzeniły, żyło się wspólnie, jak najlepiej, jak najbezpieczniej, jak najspokojniej, jak najszczęśliwiej. Tego życzę, choć jeszcze będzie okazja pewnie na te życzenia. Więc proszę trzymać tę smycz za sobą, proszę jej nie zgubić, bo jest droga i ułatwi nam zabawę. Można ją powiesić sobie na szyi i naprawdę nikt nie będzie patrzył, że to przy krawacie źle wygląda albo z kieszeni wystaje. Od razu będzie wiadomo, że jesteście stąd, że jesteście z gali Złote Wachlarze dwa tysiące czternaście. To jest właśnie ten moment, kiedy oficjalnie wieczór będziemy zaczynać. Jeśli możecie nagrodzić nas wszystkich brawami, to bardzo o nie proszę. Idealnie. Właśnie nawet chciałem prosić, żeby one nie trwały za długo. Idealnie. Bardzo Wam dziękuję. Anna Rostocka, szefowa Międzynarodowej Organizacji do Spraw Migracji z siedzibą w Warszawie, teraz przed Państwem. Niech one będą ciut dłuższe. Te brawa dla Pani Anny. Proszę bardzo.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. To dla mnie wielki zaszczyt i przyjemność gościć dzisiaj Państwa na uroczystej gali z okazji rozstrzygnięcia drugiej edycji konkursu Złotych Wachlarzy. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia i tak liczne stawiennictwo. Rozstrzygnięcie konkursu w dniu dzisiejszym ma dla nas szczególne znaczenie, bowiem dzisiaj obchodzimy Międzynarodowy Dzień Migranta. I w tym miejscu chciałabym także złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim migrantom, a nam wszystkim życzyć wielu, wielu korzyści z migracji. Szanowni Państwo, żyjemy już, jak wspominał prowadzący, w świecie, w czasach niespotykanej dotąd na tak wielką skalę ludzkiej mobilności. Oczywiście migracje zawsze były, będą, nie są zjawiskiem nowym i od dawien dawna były taką lokomotywą ludzkiego postępu.
Niemniej migranci, przyjeżdżając do nowego miejsca, do nowego kraju, przywożą ze sobą bagaż w sensie dosłownym, ale też w sensie przenośnym. Przywożą bagaż swoich doświadczeń, bagaż swoich umiejętności, bagaż swoich zdolności, bagaż swoich chęci i swojego entuzjazmu. Warto, abyśmy my pomogli im, dali im możliwość rozpakowania tego bagażu i wykorzystania tego wielkiego potencjału, który jest w nim zawarty. Żyjemy także w czasach, w świecie, powiedziałabym, znacznie większej, większym globalnym świecie niż kiedykolwiek w ogóle. Robimy biznesy, zawiązujemy przyjaźnie, nawiązujemy kontakty, zawieramy związki, poznajemy swoje kultury, rozkoszujemy się, delektujemy się przysmakami swoich kuchni, uczymy się swoich języków. To wszystko sprawia, że świat staje się nie tylko interesujący, bardziej interesujący, ale to przynosi także wymierne korzyści, korzyści społeczne, gospodarcze, korzyści kulturowe. Konkursem Złotych Wachlarzy podkreślamy wspomniane korzyści. Wyróżniamy tych, którzy w Polsce w sposób szczególny przyczyniają się do zwiększania tych korzyści, budowania dobrych praktyk, wspierania integracji migrantów. Wyróżniając ich, udzielamy im poparcia, propagujemy ich działalność, ale także stawiamy ich za wzór innym. Wybór wachlarza na znak konkursu też nie jest przypadkowy. Oznacza wachlarz możliwości, wachlarz korzyści, o których już wspominałam, wachlarz doświadczeń, wachlarz perspektyw, wachlarz uczuć i emocji towarzyszących także bardzo często migracjom, wachlarz dziedzin obrazujący konieczność kompleksowego podejścia do migracji, wreszcie wachlarz, który też zdobi, dodaje uroku, a czasem, jeśli trzeba, to i chroni. W końcu wachlarz, który rozkładając symbolizuje potencjał. I także w migracjach drzemie ten olbrzymi potencjał. Pozwolę sobie także e, wspomnieć o tym, że w czasach starożytnego Egiptu wachlarz miał znaczenie ceremonialne. Trzymanie wachlarza świadczyło o wysokiej pozycji w hierarchii państwowej. W czasach nieco mniej odległych, aczkolwiek tylko nieco mniej odległych, królowa Elżbieta Pierwsza, która posiadała jedną z piękniejszych kolekcji wachlarzy, mówiła, że poddani mogą ofiarować jej tylko jeden przedmiot. I tym jedynym przedmiotem, który można było podarować królowej, był właśnie wachlarz. My obdarowujemy laureatów konkursu złotym wachlarzem. Złotym, aby dodatkowo podkreślić ich zasługi i zaangażowanie.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, że swoją obecnością na dzisiejszej gali przyłączacie się do nas, że uświetniacie uroczystość rozdania nagród. Bardzo serdecznie dziękuję za udział w konkursie, za propozycję nominacji, za głosowanie na nagrodę publiczności, a kapi- członkom kapituły konkursu Złotych Wachlarzy bardzo dziękuję za odwagę i za podjęcie się tego trudnego zadania wybrania najlepszych z najlepszych. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Mam nadzieję, wierzę, że wspólnie spędzimy miły i pełen pozytywnych wrażeń wieczór. Dziękuję bardzo.
Anna.